Znana aktorka zaatakowana na ulicy. Wstrząsające sceny. Poleciały kamienie. To nie wszystko. Znana aktorka teatralna i filmowa została brutalnie zaatakowana podczas wieczornego biegu na warszawskim Wilanowie. Jej opowieść szokuje. Gwiazda została zaatakowana w trakcie spaceru. Życie gwiazd często kojarzy się z blaskiem reflektorów, czerwonym dywanem, sławą i uznaniem. Jednak za tą fasadą często kryją się trudne doświadczenia i niebezpieczne sytuacje, z którymi mierzą się znane osoby. Popularność może być wielkim błogosławieństwem, ale niestety nie zawsze jest tak kolorowo. Duża rozpoznawalność może być również przekleństwem. Głośne nazwisko często niesie ze sobą hejt, naruszanie prywatności czy nawet agresję ze strony nieznajomych. Teraz szokujące informacje napływają od jednej z cenionych polskich aktorek. Najnowsze nagranie w mediach społecznościowych wstrząsnęło fanami i kolegami z branży. Aktorka została napadnięta zarówno słownie, jak i fizycznie. Jej opowieść szokuje. Agnieszka Warchulska została zaatakowana w trakcie spaceru. Aktorka opisała brutalny atak, którego padła ofiarą na warszawskim Wilanowie. Agnieszka Warchulska, znana m.in. z roli w serialu Barwy Szczęścia, a także z filmów takich jak Cwał Krzysztofa Zanussiego czy Dług Krzysztofa Krauze, od lat aktywnie udziela się również społecznie. Na swoim profilu w mediach społecznościowych często komentuje bieżące wydarzenia i apeluje o empatię oraz wzajemny szacunek. Niestety, tym razem to ona sama stała się ofiarą przemocy. Jak opisała, wieczorem, około godziny 20, wyszła pobiegać w swojej okolicy. Zmieniła jednak trasę, jak przyznała, przestraszyła się dzików, które wcześniej widziała w pobliżu. Nie spodziewała się jednak, że nowa ścieżka okaże się znacznie bardziej niebezpieczna. Na jednym z osiedlowych chodników została zaatakowana przez grupę agresywnych dzieci. Agnieszka Warchulska przeżyła wielki dramat. Warchulska nagrała wideo, w którym zrelacjonowała całe zdarzenie. Jak opisała, dzieci rzucały w nią kamieniami i krzyczały obraźliwe słowa.
Zostałam przed chwilą obrzucona z całej siły kamieniami i jajkami przez nastolatków przejeżdżających na hulajnogach i rowerach. Jeden z tych kamieni przeleciał koło mojej głowy. Usłyszałam jeszcze: zdechnij S gwiazdka gwiazdka O, J gwiazdka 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 cieją. To były prywatne hulajnogi, takie podkręcone, więc to były dzieciaki z tak zwanych bogatych, dobrych domów. Rowery też były z wyższej półki. W jej głosie słychać było ogromne emocje i wstrząs. Nie pojmuję, co się dzieje z tym światem, ale on nie idzie w dobrym kierunku. Zawsze się mówiło o bezinteresownej dobroci, a to jest taka bezinteresowna nienawiść. To nawet nie jest pomalowanie sprayem przystanku, to nie jest wandalizm. Te dzieci po prostu jechały z kamieniami i jajkami przygotowane na to, że będą nimi rzucać w ludzi. Nie wiem, gdzie jako społeczeństwo popełniliśmy błąd. Jej relacja wywołała falę komentarzy i współczucia w sieci. Wielu internautów nie kryje oburzenia, że do takich sytuacji dochodzi na ulicach stolicy.